W naszej serii pokazaliśmy, czy też wygrzebaliśmy wiele ciekawych gier akcji. Jednak i to się może znudzić, choć wydawałoby się na pierwszy rzut oka, że to lubi najwięcej graczy. W roku dwa tysiące siódmym mieliśmy wręcz ich wysyp. Począwszy od zachwycającego grafiką Crysisa, świetnego zarówno w trybie single, jak i multi Call of Duty cztery Modern Warfare, po Unreal Tournament trzy i pecetowych Gearsów. Był nawet polski Wiedźmin, który sporo wtedy na rynku namieszał. Cóż zatem za pech spotkał Massive Entertainment wydać tak fantastyczną produkcję, o której jednak dość szybko zapomniano. Mowa o R T S-ie World in Conflict, chyba najlepszej gry z naszego zestawienia. Zaczynamy.
Those Rangers are all we have until reinforcements can be brought in.
World in Conflict przeniesiemy się do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego, gdzie Związek Radziecki borykają problemy ekonomiczne.
Don't take any unnecessary risks.
Nie powodują one jednak, jak było naprawdę, zwijania wszystkiego w piździec, ale wkroczenie ruskich do Europy.
twenty-five clicks away. They're not yet alerted to our presence, but that could happen at any moment. Let's be quick, people. Make contact.
Niemniej okazało się to przykrywką, bo tym razem przez spokojny dotychczas Ocean Spokojny towarzysze wkraczają do Seattle.
Deal with it, Parker. And don't forget that your Rangers can call in fire support. Target killed.
To w U S A jest.
Marching out.
Zimna wojna przestaje być zimna, Amerykanom spadają z nóg kapcie i muszą chwytać za Winchestera, a najlepiej za czołgi i dawać bronić tego Seattle. I Statuy Wolności. Wszak o wojność, <clears throat> wolność tutaj chodzi. Dostaniemy pod dowództwo zwykle małe oddziały. Zgromadzenie czołgów w liczbie większej niż ilość palców na obu dłoniach oznacza, żeście dobrymi strategami. No, albo gracie na cheatach, nie wiem, my wam do komputerów nie zaglądamy. Podczas parunastu misji traficie do różnych zakątków o różnych porach, ale zawsze będzie tak samo. Bardzo efektownie. Trzeba przyznać, że twórcom udało się oddać klimat dzisiejszych starć. A że te starcia są ekscytujące i co chwila wykonujemy jakieś zadania, wszystko dzieje się tu szybko.
We have control of the crash site. Now we need to hold it until the engineers have done their job.
Można się przyczepić, że często misje tyczą się zajęcia danej pozycji i jej bronienia, no ale tak to na wojnach bywa.
Parker, Russian A E units have been positioned near the crash site. They must be destroyed before we start flying in the engineers and reinforcements.
Jeśli ktoś liczył na zadania, by odnaleźć psa Azora, bo biedna pani Charlotte się niepokoi, to nie ta gra, nie ten klimat, idźcie sobie stąd. Graficznie produkcja Szwedów do dzisiaj się broni. Na maksymalnych detalach niektóre efekty dalej mogą robić wrażenie, zwłaszcza te wszystkie wybuchy, dymy, majstersztyk. World in Conflict to również niezły tryb multiplayer, który miał potencjał, ale szybko zgasł. Panowie z Massive Entertainment próbowali ratować sytuację, wydając dodatek Soviet Assault z mini kampanią sowiecką i usprawnieniami. Wyszedł za późno, blisko półtora roku po podstawce. Zbiegło to się z zawirowaniami odnośnie wydawcy. Pierwszy, Activision, po połączeniu z Vivendi, wystawił Szwedów. Dosłownie i przenośni. Wystawił ich na sprzedaż. Activision nie chciało wypuszczać rozszerzenia, ale koniec końców za sprawą Ubisoftu Soviet Assault się ukazał i możemy ubarwić ten materiał fragmentami z tego właśnie dodatku.
Dzisiaj, ech, aż chciałoby się drugiej części. Massive stworzył dwa niezłe produkty i aż szkoda, że marka ta poszła w zapomnienie. Obecnie sympatyczni Szwedzi dłubią przy The Division. Może uda mi się kiedyś wziąć za World in Conflict dwa. A za tydzień w finale pierwszego sezonu Zaginionej Gratlantydy.